Cześć! Jesteśmy 13-osobową grupą uczniów, która wspólnymi siłami założyła miniprzedsiębiorstwo 4Phone. Każdy z nas pracuje w dziale, który najlepiej odpowiada jego umiejętnościom i predyspozycjom. Prowadzenie firmy jest dla nas ciekawym doświadczeniem, podczas którego możemy nabyć różne umiejętności, takie jak prowadzenie księgowości, marketing, sprzedaż czy umiejętność pracy zespołowej.
Yeah.
Produkujemy uchwyty na ładujący się telefon. Wykorzystujemy do tego zużyte butelki po szamponach i żelach.
The lyrics are so down. It's okay though, because it represents, wait, better yet, it is who I feel I am right now.
Tworzymy różnorodne produkty dla różnych grup społecznych, korporacji oraz indywidualnych klientów, nieustannie rozwijając naszą kreatywność i pomysłowość. Oferujemy szeroką gamę wzorów i rozmiarów, aby każdy klient mógł wybrać coś dla siebie.
Heard you say, not today. Tore the curtains down, windows open now, make a sound. Heard your voice, there's no choice. Tore the curtains down, windows open now, make a noise.
Naszą misją jest również promowanie ekologii i mówienie o ryzyku uzależnienia od telefonu. Prowadzimy prezentacje w wielu szkołach, dzięki którym pragniemy dotrzeć do naszych rówieśników. Jednak nie tylko sami mówimy. Słuchamy również cennych rad naszych konsultantów. Jesteśmy również aktywni medialnie. Pojawiamy się w radiu i lokalnych gazetach.
You are out of my mind. You aren't seeing my side.